Ja mam 100% to. Zbroja 20. Polska, ale co? Co jest głupie?
Już nic, bo nagrywam.
A że od początku.
Ja już nagrywam.
No właśnie jest fajnie. Dla mnie od początku jest fajnie. Ja grałem to z Igorem i on jest to słaby. Znaczy no nie jest tak bardzo słaby, bo na moim koncie grałem w to jest. Jest miecz 20! Zbroja 22! A jeszcze miecz 20.
A ja od Pigi gówno dostałem.
Daj mi golda, please. Dzynk. I idę sobie teraz kupić kolejnego typa.